Cześć, ja jestem Shane i zapraszam was do odcinka 5 faktów o Shelly. A ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Shelly najprawdopodobniej jest córką Rosy, mówią to jej kolor włosów oraz jej fryzura. Sandra Espinoza podkładała głos pod Shelly, jej zdjęcie jest pokazane na ekranie. Shelly posiada dwa skiny, Bandita Shelly za 30 gemów oraz Star Shelly za to, że posiadało się konto przed 2019 rokiem. Star Power Shelly jest następujący. Po użyciu superataku Shelly zatrzymuje wrogów na 2,5 sekundy, a oto wygląd Shelly przed i po aktualizacji. I to na tyle na dziś. W komentarzach piszcie, kto następny na 5 faktów i na życie brawlera, które pojawi się już we wtorek. Na razie.